Żyjemy w systemie, który jest bardzo opresyjny, jest bardzo represyjny. Znaczy jest, jeżeli póki się chce być częścią tego i żyć w ten sposób, to człowiek po prostu nie ma sił, czasu ani pieniędzy. Zawsze czegoś braknie po prostu. To jest nie do rozwiązania. To jest taki klincz nie do rozwiązania. Trzeba po prostu się, wy, trzeba z tego się ewakuować i znaleźć swój sposób. Znaleźć swój sposób na zaistnienie jakoś, jakkolwiek. I, i sobie, jest to trudne w Polsce. Ale jeszcze jedną chciałem rzecz powiedzieć. Zobacz, co robi na przykład system edukacji. Od samego początku uczy cię jednej rzeczy. Że to nie ty jesteś odpowiedzialna za swoją edukację i za swoją przyszłość, tylko system. Ale tylko pozornie bierze tę odpowiedzialność, bo on mówi tak: my cię dostosujemy do tego, żebyś mogła kiedyś mieć szczęśliwe życie, ale musisz postępować tak, jak my ci powiemy. Czyli zrzekasz się odpowiedzialności, ale nie zrzekasz się skutków. <laughs> Wiesz, i dokładnie to samo robi system opieki zdrowotnej i mówi ci to samo.